Mamy rok dwutysięczny. Programiści już od dziesięcioleci piszą programy komputerowe, które ułatwiają, ratują życie, a nawet pozwalają podbić kosmos. Pomimo ponad pięćdziesięciu lat kształtowania się procesu rozwoju oprogramowania, wypadki takie jak wybuch rakiety Ariane pięć czy rozbicie się Mars Climate Orbitera o powierzchnię czerwonej planety ciągle się zdarzają. Ciągle słyszymy, że obecny sposób dostarczania aplikacji jest najlepszym, jaki udało się wypracować i mamy się stosować do jego twardych zasad. Wiosną dwutysięcznego roku grupa programistów, wśród których znaleźli się między innymi Ken Schwaber, Jeff Sutherland, Jim Highsmith i John Kern, spotkała się w Rogue River Lodge w stanie Oregon. Byli zmęczeni tym, że w nieprzewidywalnym świecie narzuca się im model procesowy, który zakłada, że wszystko jest znane. Nie musi tak być i w związku z tym postanowili znaleźć lepszy sposób na dostarczanie lepszego oprogramowania. Doszli do wniosku, że jeżeli coś ma się zmienić, to musimy się skupić na dwóch rzeczach. Po pierwsze, skrócenie czasu potrzebnego na dostarczenie jakiejkolwiek wartości dla końcowego użytkownika, a po drugie, otrzymywanie opinii o produkcie tak szybko jak to możliwe i wprowadzanie stosownych poprawek. Efektem tego spotkania nie było nic rewolucyjnego. Stało się ono jednak fundamentem pod to, co miało nadejść. Zimą dwutysięcznego pierwszego roku w ośrodku narciarskim Snowbird w stanie Utah wspomniana grupa programistów spotkała się ponownie. Tym razem z zamiarem wypracowania już jakiegoś konkretnego rozwiązania. Rezultatem tego spotkania było coś, co obecnie znamy jako Manifest Agile. Tworząc produkty i pomagając w tym innym, odkrywamy lepsze sposoby pracy. W wyniku tego zaczęliśmy cenić ludzi i interakcje ponad procesy i narzędzia, działający produkt ponad szczegółową dokumentację, współpracę z klientem ponad negocjowanie kontraktu, reagowanie na zmiany ponad trzymanie się planów. Oznacza to, że chociaż elementy po prawej są wartościowe, to bardziej cenimy te po lewej. Agile jest często traktowany jako zbiór narzędzi i procesów stojących w opozycji do tradycyjnego modelu kaskadowego. Nie neguje on jednak potrzeby posiadania procesu, tworzenia dokumentacji, sporządzania kontraktów czy planowania.
Agile to jednak coś więcej niż proces. To rodzaj kultury, podejścia, w którym wspomniane elementy nie są tak istotne jak efektywna współpraca pomiędzy ludźmi, istniejący i działający produkt, tworzenie aplikacji we współpracy z użytkownikiem oraz dostosowywanie się do sytuacji na rynku. To właśnie ze względu na sposób postrzegania i analizy sytuacji tak wiele metodyk i narzędzi wpada pod parasol Agile. To narzędzia i procesy wspierają zwinność, a nie odwrotnie. Można nie mieć spotkań i dalej być zwinnym, ale nie da się jednak wykluczyć i odwrotnego scenariusza. Firmy często chwalą się tym, że są agile. Co to może znaczyć? Czy stosowanie podręcznikowego Scruma sprawia, że zespół jest w stu procentach zwinny i już nic nie jest w stanie poprawić? Myślę, że to błędne podejście. Agile w naszej firmie może mieć różne poziomy. W przeciwieństwie jednak do jakiejś gry, my nigdy nie dotrzemy do ostatniego poziomu. Będziemy nieustannie doskonalić naszą zwinność, ale sama nigdy nie stanie się naszym celem. Umożliwi nam za to pracę nad tym, co w danym momencie jest najważniejsze w oparciu o wiadomość zwrotną od klienta. Do niedawna dominował model kaskadowy, ale jego kolejne porażki sprawiły, że coraz więcej firm szuka alternatyw. Zainteresowanie kulturą Agile ciągle rośnie, ale już dzisiaj ciągle się o niej słyszy w kontekście wysokiego prawdopodobieństwa na odniesienie sukcesu. Niestety wiele osób próbuje go wcisnąć w ramy waterfalla, co może być zgubne.